Co może być problemem na poziomie mentalnym, że mi biznes nie idzie? Słucham. Na poziomie mentalnym. Na przykład przekonania na temat pieniędzy, biznesu, na temat klientów, blokady, plan, czyli przygotowanie na przykład, tak? No, otwieram sobie biznes i tyle. Brak zdobycia wiedzy i tak dalej. Tu może być wiele przyczyn. Co może być na poziomie fizycznym przyczyną tego, że biznes nie idzie?
Złe miejsce.
Okej, to taki poziom fizyczno-mentalny, ale ciężko czysto fizyczny w tym kontekście odciąć. Dlatego tak, zgadzam się. Współpraca z innymi ludźmi. Co jeszcze? Miejsce, dokładnie. Jutro będziecie rozumieli, o co ja teraz mówię. Że miejsce ma znaczenie. Tak jak powiedziałem o tym biurowcu, wiem, że to jest hotel, ale przykład biurowca. Miejsce ma decydujące znaczenie i jutro zobaczycie. Co na poziomie fizycznym jeszcze może być? Ja wam powiem co. Tak. Mhm. Wkładając czas. Tak, jak najbardziej. Fizyczność, drodzy moi kochani. Wizerunek. Poziom fizyczny. No wyobraźcie sobie, prezes firmy w dziura, pożeganej, z porannym pomidorem jeszcze tu. Dzień dobry, jestem prezesem firmy. Biznes ci nie pójdzie. Popatrzcie, okej. Wiem, że na ten temat nie mówiliśmy, ale może ktoś już ma pomysły. Co może nie działać tu, że biznes mi nie idzie?
Brak intencji.
Czekajcie, powoli. Najpierw panie.
Brak intencji.
Intencje. Tak, to jest poziom duchowy, czyli intencja. Po pierwsze, co ja chcę zrobić, po co ja to chcę zrobić, skąd ja to chcę zrobić. Na przykład może być intencja zysku. Chcę zyskać. Chcę pomagać. A wymieniać to, uwaga, wymieniać to na energię pieniądza to nie jest zło. Co jeszcze? Intencja. Bardzo ważne to, co powiedzieliście, czyli ten początek. Przyczyna tego, że ja to robię. Po co ja robię szkolenia? Powiem wam, bo jak siedziałem i patrzyłem na ludzi, którzy robią sobie problemy w życiu, a ja znałem rozwiązania, albo wiedziałem, jak ich poprowadzić, żeby do tego rozwiązania dojść, to mnie zżerało od środka. Ja po prostu już nie mogłem. Dlatego się zwolniłem z etatu. Etat nie jest zły, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Jutro będziemy to tłumaczyć. To nie etat jest zły, tylko niewłaściwa osoba na danym stanowisku. Ja byłem ciągle niewłaściwą osobą na danym stanowisku. I wtedy zrozumiałem, że to nie. Ja chcę dać im rozwiązanie, ale jako magazynier nie dam im rozwiązania.